Michał Nowak, zapraszam na sport. Moja Radomka Radom przegrała we własnej hali jeden do trzech z wiceliderem tabeli Tauron Ligi P G E Rysicami Rzeszów. Rzeszowianki były faworytkami tego starcia, nie przegrały meczu ligowego od początku listopada i są wiceliderkami tabeli Tauron Ligi. Pierwszy set do stanu dziewiętnaście siedemnaście toczył się pod dyktando Moja Radomki Radom, ale końcówka należała już do Rysic, które wygrały też drugą partię. W trzecim secie radomianki pokazały charakter i zwyciężyły do dwudziestu trzech. Czwarta odsłona to już jednak dominacja zespołu z Rzeszowa i jego zwycięstwo w całym meczu trzy do jednego.
Ciężko się gra z takim zespołem, który przyjeżdża na twoją halę i narzuca ci twoje, ich tempo i gdzieś tam cały czas goniłyśmy i wiadomo, że to nie jest takie proste wtedy dogonić ten zespół. Udało się to tylko w tym trzecim secie. Aczkolwiek, no nie powiem, jest mi przykro, bo po tym pierwszym meczu, który grałyśmy z Rysicami, się udało go wygrać. Znaczy nie udało się, wygrałyśmy go. Miałam nadzieję, że też tak będzie to takie długie spotkanie i dzisiaj, no ale niestety się nie udało. Na pewno jest niedosyt, bo mi się wydaje, że dzisiaj był to mecz do wygrania. Zaważyły nasze jakieś błędy, które się wkradły oraz wybory w ataku, które uważam, że niekoniecznie zawsze były po prostu dobre i skuteczne.
Co ciekawe, Rysice dotychczas w tym sezonie przegrały tylko dwa razy, w tym raz z Radomką w pierwszej rundzie.
Radom ma bardzo wysoki potencjał, tylko faluje. Faluje i wiedzieliśmy, że ta drużyna jest w stanie grać bardzo dobrze. Pamiętamy, że przegraliśmy u nas to chyba dwa tygodnie, dwa miesiące temu. Czyli no, byliśmy gotowi, że, że Radom jest w stanie grać na takim poziomie. E, no, jestem bardzo zachwycony, że wygraliśmy trzy do jednego.
Kolejny mecz radomianki rozegrają w czwartek jedenastego stycznia, kiedy to w ramach ćwierćfinału Tauron Pucharu Polski zagrają na wyjeździe z Energą M K S-em Kalisz. W swoim pierwszym meczu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku koszykarze HydroTrucku Radom zagrają w Starogardzie Gdańskim. Radomscy koszykarze w poprzedniej kolejce przełamali serię czterech porażek z rzędu. W Katowicach wygrali z A Z S, A W F-em Mickiewiczem Romus. Tamten mecz był od początku do końca pod kontrolą HydroTrucku. W pierwszym w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku meczu podopieczni Roberta Witki będą chcieli podtrzymać dobrą dyspozycję, ale zadanie nie będzie łatwe. Pojadą do Starogardu Gdańskiego na mecz z tamtejszym S K S-em, z którym w poprzednim sezonie przegrali walkę o trzecie miejsce zaplecza Ekstraklasy. Obecnie zespół S K S-u jest na siódmym miejscu w tabeli, a HydroTruck zajmuje dwunastą lokatę. Początek meczu w sobotę szóstego stycznia o godzinie szesnastej. W niedzielę siódmego stycznia odbędzie się Rekord Cup, turniej o Puchar Prezesa Radia Rekord. W halowych zmaganiach będzie uczestniczyło osiem ekip.
Rekord Cup odbędzie się w hali sportowej Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery przy ulicy Powstańców Śląskich. Walka toczyć się będzie na zasadach halowej piłki nożnej, najpierw w dwóch czterozespołowych grupach, z których po dwie najlepsze ekipy awansują do półfinału, a ich zwycięzcy powalczą potem o główne trofeum, czyli Puchar Prezesa Radia Rekord.
Dzięki prezesowi panu Stefanowi Tatarkowi zorganizujemy razem wspólnie ten, ten turniej. Osiem drużyn, przedstawiciele A klasy, B klasy i Ligi Okręgowej zagrają ze sobą systemem dwóch grup po cztery zespoły. Ma być zabawa, ma być aktywnie spędzony czas, no i oczywiście cenne nagrody. Wszystkie drużyny, które występują w turnieju, za chwilę niebawem będą rozpoczynać okres przygotowawczy do rundy wiosennej. I to jest forma takiego może wejścia do, do tych treningów w formie rozgrywek halowych.
W zmaganiach weźmie udział osiem ligowych zespołów: Centrum Radom, Akcja Jastrzębia, K S Maków, Wiktoria Solec, Iskra Gust, As Radomiak, Polonia Iłża i K S Jastrząb. Start zmagań zaplanowany jest na godzinę dziewiątą w niedzielę, siódmego stycznia w hali P S P numer dwadzieścia cztery w Radomiu. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.